Cześć! Mamy Tydzień Kopernikański, ponieważ Mikołaj Kopernik jest patronem naszej szkoły.
Dzisiaj przekonamy się, co poszczególni uczniowie sądzą o tym święcie i co mają na ten temat do powiedzenia. Zobaczymy, jak spędzają ten tydzień w poszczególnych klasach.
Dzisiaj na WF-ie mieliśmy zamiast po prostu iść biegać, poszliśmy zbierać, szukać takich kopert, w których były różne pytania o Mikołaju Koperniku. I to było spoko. Trochę trudne nam się trafiło zadanie, ale było fajnie.
Wczoraj we wtorek mieliśmy na religii, mogliśmy przygotować jakieś quizy albo losy, różne zabawy i wtedy ja przygotowałam na przykład quiz, który zawierał chyba 7 pytań.
No to dobrze, że się jakby obchodzi święto Kopernika i że się jakby go czci.
Na przykład wczoraj na WF-ie mieliśmy porozmieszczane koperty po całej szkole i musieliśmy grupami szukać je po całej szkole, więc super. Zadania związane z Mikołajem Kopernikiem, więc na przykład co studiował Mikołaj Kopernik, coś w tym stylu, naprawdę super było.
Dzisiaj na plastyce robiliśmy szkice Mikołaja Kopernika i na WF-ie zbieraliśmy karteczki z zadaniami.
Tydzień Kopernikański to ważna chwila dla Mikołaja Kopernika, bo świętujemy jego wtedy urodziny. Będzie wiele pewnie zabaw. Niektóre już mieliśmy z klasą na WF-ie takie liściki, ale niektóre też będziecie mogli takie zabawy.
Bo lubię, że możemy pokazać naszej szkole, że nie jesteśmy wyjątkowi.
A Mikołaja Kopernika też jest często szkoły, tylko że nie w naszym mieście, tylko często w Gdańsku jest.
Tańczyliśmy też na WF-ie Planety. Każdy z chłopaków ma nas dość. Możemy teraz zatańczyć, jak pan od historii nam pozwoli.
Tu Ziemia, witam serdecznie, czuję się świetnie. Zamieszkują mi rośliny, zwierzątka i ludzie. Jestem trzecią planetą Słońca, moja atmosfera jest inna. Mam dużo wody, więc śmiało wpadnij się ochłodzić. Cześć, to Mars, planeta numer 4. Bardzo się cierpię, jestem cały zardzewiały. Mam najwyższe góry i ogromny pył. Nic nie widzę, znowu lecę do oczu.
Na przykład dzisiaj na matematyce robiliśmy działania matematyczne właśnie związane coś tam z kosmosem.
Na WF-ie biegaliśmy, szukaliśmy kopert i odpowiadaliśmy na pytania związane z Kopernikiem.
Na WF-ie mieliśmy zagadki. Mieliśmy zagadki, szukaliśmy w całej szkole. Zadań, koperty z zadaniami.
Z zadaniami.
No.
A poza tym, a wy coś robiliście konkretnego, jakąś pracę może sami?
Będziemy robić na religii.
Na religii będziemy robić.
A co będziecie robić?
Malować różne rzeczy związane z Kopernikiem.
Jak zrobiłyśmy projekt na religię.
Właśnie i dzisiaj będziemy go pokazywać.
Tak.
Bo pani
Zagadki, które będą rozwieszone po całej sali.
Tak.
My robiliśmy projekt na muzykę.
My mieliśmy ułożyć z znanej piosenki.
Była ciekawe.
Oglądaliśmy filmik na historii, mega Fajny był.
tak. Bardzo Te zadania na WF-ie były fajne z tak, Z kopertami.
o szczątkach Kopernika. kopertami tymi, nie?
Trzeba było znaleźć koperty.
Jeszcze dzisiaj na matematyce
robiliśmy
od najdalszej planety od Słońca do Słońca takie
gdzie było tak przejść zadaniami trzeba było przejść.
Układzie słonecznym wirują planety, wszystkie w innym tempie, okrążają Słońce, różnią się kolorem, masą i rozmiarem. Planety są one stale, kręcą się w
Były bardzo fajne zajęcia i na matematyce dzieci dostawały po szóstce i po plusie i po piątce.
Na matematyce robiliśmy fajne zadania o właśnie o planetach. Były różne stacje zadaniowe. Na historii mieliśmy jakby film obejrzeć o tym, o Koperniku, żeby się więcej o nim dowiedzieć. I to
Na religii robiliśmy quizy o Mikołaju Koperniku i różne wiadomości też były o nim. Na przykład skąd pochodził, gdzie się uczył.
A na WF-ie na dziewczyny robiliśmy różne, że mieliśmy koperty i szukaliśmy jej po całej szkole i na końcu jak zebraliśmy te koperty, to odpowiadaliśmy na pytania o Mikołaju Koperniku.
Biegaliśmy na WF-ie po koperty po całej szkole. No, w całej szkole. Szukaliśmy koperty i nic nie znaleźliśmy, ale zdobyliśmy jednego punkta. Byli fajne zadania na tym tygodniu kopernikańskim.
Na muzyce musieliśmy znaleźć karaoke, jakieś piosenki, wymyślić do niego słowa o kosmosie lub Mikołaju Koperniku i potem zaśpiewać.
Na religii robiliśmy takie quizy o Mikołaju Koperniku. Dostaliśmy za to szóstkę i pochwałę. I tam były takie różne pytania, na przykład mogliśmy zadać, w którym wieku albo w którym miesiącu na przykład powstał Mikołaj Kopernik, albo takie różne pytania, testy.
Na matematyce mieliśmy stacje jakby zadaniowe o Ziemi, kto pierwszy dotrze, dostanie szóstkę i właśnie ja z moją koleżanką i moimi jeszcze dwoma koleżankami dotarliśmy i dostaliśmy za to jeszcze pierniczki i na muzyce musieliśmy zrobić swoją piosenkę o Mikołaju Koperniku.
Słonecznym wirują planety, wszystkie w innym tempie, okrążają Słońce, różnią się kolorem, masą i rozmiarem. Lata lecą one stale, kręcą się wytrwale.
Merkury to ja jestem pierwszy i najmniejszy. Moją powierzchnię pokrywają ogromne kratery, z własną pogodą nie umiem dojść do zgody. W dzień jest mi gorąco, w nocy bardzo marznę. Brrr.
Mam na imię Wenus, jestem druga w kolejności. U mnie nieustanny upał jest bezlitosny. Wiruję wolno, nigdzie się nie spieszę i bardzo jasno świecę się na niebie.
Tu Ziemia, witam serdecznie, czuję się świetnie, zamieszkują mnie roślinki, zwierzątka i ludzie. Jestem trzecią planetą od Słońca, moja atmosfera jest cudna. Mam dużo wody, więc śmiało wpadnij się ochłodzić.
Hej, tu Mars, planeta numer 4. Bardzo się czerwieni, jestem cały zardzewiały. Mam najwyższe góry i ogrom mam pyłu. A, nic nie widzę, znowu leci mi do oczu.
W Układzie słonecznym wirują planety. Wszystkie w innym tempie okrążają Słońce, różnią się kolorem, masą i rozmiarem. Lata lecą one stale, kręcą się wytrwale.
Yo, yo, Jowisz, największy olbrzym gazowy, piąty od słońca, na pewno nie przeoczysz. Choć moja masa jest potężna niezwykle, to z wszystkich planet kręcę się najszybciej.
Siemanko, tutaj Saturn, też się składam z gazów. Po moich pierścieniach poznasz mnie od razu. Wirują w nich kamienie pyłu i sporo lodu. Jestem szósta od słońca, w głowie to zakoduj.
Cześć, tu ja, lodowy gigant o imieniu Uran. Na mnie jest najniższa temperatura. Słynę z bladego, błękitnego koloru. Jestem siódmą planetą i wiruję na boku.
Na koniec ja swoje trzy grosze wtrącę. Nazywam się Neptun i najdłużej okrążam słońce. Tworzę huragany, co powalą wszystko, więc nie zbliżaj się zbytnio, bo cię zdmuchnę jak piórko.
W układzie słonecznym wirują planety, wszystkie w innym tempie
okrążają słońce,
różnią się kolorem, masą i rozmiarem. Lata lecą one stale, kręcą się wytrwale.